Siemanko, siemanko, z tej strony Lisek Games. Dzisiaj gramy sobie na hardkorze w sumie na świecie po prostu. Po prostu przechodzimy, no może nie przechodzimy Minecraft. Z jednej strony chcę przejść Minecrafta szybko na hardkorze, wiem, że to jest głupie. Ale i pozbierałem sobie w ogóle itemki. I ten, a z drugiej strony bym sobie tutaj chciał dużo przeżyć. A piszczałem tak.
No, mogę potwierdzić to.
Mnie szkielet bił. Nie miałem armoru. Dobra. Nie piszczałem.
X.
No nie piszczałem. Nie, nie kłam. Nie kłam widzów. Ale ty nagrałeś ile odcinku dzisiaj? 4?
No chyba.
To to! Może jeszcze pułapka jakaś na mnie. Zastawiona pułapka. I Radek też sobie w ogóle speedruna robi. Nie speedruna, hardcora.
No. Nie speedruna, bo ja nie robię speedruna.
Co mi jest? On nie umie.
Ta akurat.
No umie, tylko nie chce mu się. Co ja robię?
Pięknie.
Mam nadzieję, że jak wam się filmy podobają, no to zasubskrybujecie ten kanał. Dzisiaj w ogóle Radek u mnie ten spoko. Chodź, lądzie, albo jakieś lewa pulko, albo fajne miejsce na zamieszkanie. Albo, ej, może po prostu zbuduję dom na hardkorze i tyle. Co ty na to?
Polecam.
Polecam i pozdrawiam powiat francuski, tak? No co?
O, lawa.
Crunch chips, najgorszy chips znam. Czekaj, czy ja tu przypadkiem nie byłem na starcie? Tutaj to jest rozwalone drewno. Przypadkiem, nie wiem. Co to? Radek.
Co?
Ładnie? Ładnego mam seeda. Ja tu mam jakąś fajną kopalnię, pójdę sobie do kopalni. Tak jak mnie kurde creeper wysadził. Na ryzyko poszłem. Mamy kolejne żelazo w sumie. Tylko...
Ja też nie zrobię.
Dobra, i teraz oceniam.
Kolejny. Nie rozumiem tych zombiaków. Po co mnie atakują? Nie mam pojęcia.
Bo cię za bardzo lubię.
No, bardzo śmieszne.
O! Panie. Panie! Panie szkielecie.
No tak zrobię. Halo?
Halo, co tam?
No dobrze. Nie!
Radek już poszedł?
Nie, jeszcze nie.
Nie.
A do której będziecie?
Radek jest do 19. Zobacz, Radek!
Co?
Nie, to ja mam fajnie tutaj Szymon u mnie, co ja. U mnie jest mega fajnie. Szymon, patrz u mnie.
Zobacz, to jest dobre.
Szymon, patrz u mnie, kurde. Szymon, patrz na mój ekran.
Nie mam więcej creeperów.
Jeśli ja nie mogę...
Gracie się na serwerze?
Nie, ja se gram na tym, na hardkorze.
O! Dobra.
I Radek też na hardkorze. No nie?
No.
No dobra, ja się rozłączam, pa.
Ale...
O.
O! Emsy, typie.
Nie wiem po co...
Typie, mam Emsa.
<laughs> Zobacz, jakiś stary... Ej, dawaj, wysadź go! No jaki ham. Dobra, zjemy sobie, widzowie.
No, słucham to.
Dobra, ja sobie wykopię tego żelaza trochę, bo będzie potrzebne. Mam nadzieję, że dzisiaj w odcinku znajdziemy w sumie diamenty, to będzie fajnie. No co, jaki masz problem?
Nie mam.
Masz.
<laughs>
Masz problem do mnie. To jeszcze chciałbym się dowiedzieć jaki.
No, łopatę sobie zrobię żelazną, bo czemu nie?
Łopatę?
Typie, to ty jesteś osobą, która sobie kurde motykę zrobiła.
No a co, nie mogę motyki zrobić?
A ja nie mogę łopaty?
Tak, bo motyka jest potrzebna.
No to... Ciekawe, <laughs> chyba se...
No, wiesz, łopata jest tylko do kopania ziemi, a to...
Właśnie nie, do żwiru. Jak se kurde na ciebie spadnie żwir, to cię kurde uratuje.
Nie. Czekaj. Idę tylko na kord ładne. Na 12 kratkę. Zobacz, jak łopata jest w ogóle niepotrzebna, zobacz.
Wiesz, jakby na ciebie spadło, to byś zginął.
Dobra. Ale tak zostaje. Dobra, żartuję. XD. Tutaj mogłyby być w sumie już diamenty. Naprawdę. Tylko gra jest taka i ten. Inaczej. Nie dostaniesz diamentu, bo cię nie lubię. Elo.
No to...
No chodź tu. Taki cwaniak.
Szymek!
Nie! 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 Jaki cheater! Jaki cheater, widzowie! Użył sobie X-raya.
Jaki ja typie?
X-raya se użyłeś. Na 100% i potem szybko wygasiłem, żeby tylko nie zauważył.
Wziąłem diaksy.
No co? Jaki cheater! Kolejny cheater!
Jaki typ?
No cheater. Cheater.
Serio.
To jest niemożliwe.
No.
Nie fair!
Zrobić siekierę?
Ej, nie dostałeś achievementa, nie dostałeś achievementa.
Jak nie?
Nie dostałeś achievementa.
No bo kurde, jak się nie patrzyłeś, ja dostałem achievementa, to twój kurde problem.
Czekaj, zobacz. Dobra, dobra.
Nie mówisz na mnie cheater, jak ty się nagle znalazłeś, jak.
Ja znalazłem tutaj. Serio? Tam widzisz w ogóle diaksy jakieś? Radek, tak się to robi! Radek, nie chce mi się budować. Widzowie, mamy diamenty! Nie no, fajnie! Jeden diament!
No nie!
No, fajnie, nie no, widzowie, to jest najgorszy pech, jaki mógł się zdarzyć.
O! No! Wiesz, że ja pierwszy raz na hardkorze mam diaksy.
Jaki? Serio?
No.
Ja mam jednego, lol. Dobra.
O, złoto. Dwa złota.
Czekaj, zobaczymy, mam żelaza, bo...
A w sumie mogę się znowu.
Lepiej mam idealny stak żelaza. Nie przepalonego. No widzowie, no powiedzcie mi coś. Nie kłóćcie się, nie kłóćcie się jednego diamenta. To nie fair.
Szymon, wiesz, lepsze to niż nic.
No właśnie nie.
Aha, czyli chciałbyś dostać zero diaksów.
No tak. Zobaczyć. No, zobacz. Jakie chamstwo. Ten creeper mnie wysadził.
Pamiętaj, żebyś używał tarczy, jak cię mam wysadzić creeper.
Wiem.
Bo inaczej będzie
Dzięki za poradnik, ale poradnika nie potrzebuję, bo znam poradnik.
fajnie.
No! Czekaj, ja sobie zjem chlebek.
Nope. O!
Ej, no to jest jakiś fokus na mnie! No wysadź mnie, cwaniaku. No i mi nic nie zrobiłeś, cwaniaku. Nie no, ile ich tu jest?
Ten, na jaki miałeś ten
A one mają do mnie, Radek, bo oni mają do mnie problem.
Znalazłem 30.
I zobacz.
Szymek, nie, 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 nie.
To ja X-ray. Po prostu
Ile będzie diaksów, Luka? Na pewno jest jeden. Drugi.
3 jest na pewno.
Trzy, czwarty. <laughs>
X-ray.
Piąty, szósty?
To
What the fuck?
jest totalny X-ray.
Wiesz, nie znalazłeś diaksów i mówisz, że ci.
Znalazłem!
No to po co mówisz o X?
Bo wiem, że X-ray. To jest niemożliwe.
Niemożliwe, żeby znaleźć diaksy. No to Minecraft już jest po prostu dziwny.
Tak! Tak, Minecraft jest bardzo dziwnym.
Mogę sobie
Radek!
Co?
Lu.
No i mówisz na mnie, że jestem cheaterem, jak to ty sobie tutaj
Bardzo dobrze, że znalazłem akurat dwa. Znaczy chciałbym, żeby była ósemeczka. Fajnie by było, bo mnie na razie na pewno gra nie lubi. Wiem, bo wiem widzowie, fajnie, że mam diaksy, fajnie, ale chcę troszeczkę więcej, wiecie, na cały set najlepiej.
Kopię!
Tak, najlepiej jakby za każdym jednym blokiem był diament.
Szymon, Szymek, jeśli chcesz, możesz patrzeć cały czas, czy znajdę.
Okej.
Tak. Tą stronę nie ma, dobra.
Więc to jest totalny X-ray.
<laughs> I typie, jak X-ray?
To jest totalny X-ray!
Jak X-ray? Co ja mam w oczu X-raya?
Nie, posłuchaj, to jest totalnie X-ray. Przedtem zobaczyłeś sobie, gdzie są diamenty i pomyślałem, dobra, pójdę w inną stronę.
<laughs> Co ja?
Czekaj, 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 odsuń się, odsuń się. Odsuń się, odsuń się. Czekaj, na której jestem? Dobra, jestem na dobrej. Radek, idziesz już. Pa. Pa, Radek.
Najlepszy. Pana nasz Kaspra. Akalos mocno kiedy, gdy, gry, by, d, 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 murder.
Zadzwoń do niego, bo chcę grać w Minecraft. On ma karę na Minecrafta, bo siedział 6 godzin.
LOL!
A to zobacz, zrobię taką samą taktykę jak ty. Zobacz, tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, cheater! Nie, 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 Radek. No co to się do jasnej siostry pali? Nie pal się. A talu tata? Ta, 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 ra, ra, ta. Ty?
O! O no.
Co to?
Babcia. Nie przedłużamy jeszcze takiego.
Nie można.
No halo. Będę już będę, no, co? Dobra, ja już będę się ubierał też.
No dobra, pa. Dobra, pa.
Dobra, widzowie! Mamy diamenty! Może sobie jeszcze coś znajdziemy? No Radek, pakuj się!
Czemu?
Bo powiedziałeś, że masz się pakować.
Takie XD, takie pakuj się takie, czemu?
Bo twoja baba tak kazała.
<laughs>
<laughs> LOL. Zobacz, Radek, zobacz. 1, 2, 3, Radek jest cheaterem?
Wow. Dobra, dobra.
Radek jest cheaterem.
Bo mam szczęście, to jestem cheaterem.
Tak. Ile masz diaksów razem? Ile?
Na sobie mam 6 teraz.
Nie. Kłamcą jesteś. No sobie teraz masz 9, 10,
Aha, bo to tak to robisz, okej, ja myślałam tak.
10 masz plus to, czyli masz 19 plus 6, masz 25 diaksów. No to byś mógł kupić, zrobić sobie całą zbrojkę diaksową, wiecie co? I mieczyk diaksowy mógł sobie zrobić.
Mam mieczyk jak to.
Ale mógłby sobie zrobić cały set diaksowy i ten.
Ale po co mi teraz?
Nie wiem, dla jaj!
Właśnie, a ja nie mam. <laughs>
<laughs> Nie ma jaj! LOL! Fajnie, że odpowiedziałeś, że nie masz jaj.
Kiedy ty napisałem sobie? O.
Diaksiki! Chodźcie do Szymusia, chodźcie. No tak, żelazo, pytam się, czy wy... Pytałem się, czy ja chcę was. Ja się pytam diaksów, a nie ciebie. Fajnie, że masz lawę.
Ah!
2 godziny później.
Trzymek.
Ty! Ej, mogę ja wykopać?
<laughs>
Ej, mogę wykopać.
Nie, bo to jest pod lachą na 100%. Mówiłem? No.
Pewnie. Pod lawą? Ile tych diaksów? Jesteś cheaterem.
<laughs> Jezus, ty się zachowujesz jak totalnie jak Kacper po prostu.
<laughs> No tak.
Takie Szymon, takie, no bo jestem, takie, o kurde.
Bo jesteś. No diaksy!
<laughs> Takie diaksy, co? Takie, no wchodźcie tu, takie, nie.
Ja nie diaksy!
<laughs>
Żelazo, pytałem was o zdanie, nie. Radek! Przyjedzie zaraz Tomasz Hajto i ci skopie wora.
What the fuck?
<laughs> Okej! Nie, gro, dobra, dobra. Dobra, gro.
Zobacz.
Gro, dobra!
Ta, tarara, ta. Zrób sobie seta całego.
Właśnie chcę zrobić, tylko muszę znaleźć
Ej, ale złącz mi X-raya.
<laughs> Ja nie mam X-raya, ty.
Ma X-raya, on kłamie, widzowie!
Tak, bo widzisz moje, bo ty widzisz, jak X-rayuję.
Zostawcie.
O.
No X-rayujesz, pewnie. A co byś miał innego robić w sumie?
Teraz muszę.
Pomyśl. Wiesz, czasami, Radek, czasami trzeba myśleć.
Nie, nie pomyślę. Nie pomyślę.
Nie pomyślisz, no to już twój...
Nie mam mózgu.
<laughs> Ale nie. Zobacz, mam żelazną łopatę.
Luni.
Zrobiłem sobie dla jaj. Ta, ta, ra. Nie! Ladziu, bo ja nie mam diaksiu. Ladziu!
<laughs> Jaki problem?
Diaksy! Włącz mi tego X-leja!
Nie mam X-raya.
A w sumie, dlaczego jestem takim debilem?
Co robisz?
Dlaczego jestem takim debilem?
A co?
Dlaczego jestem takim debilem, widzowie?
<laughs> Ja właśnie zauważyłem, o co chodzi ci.
Powinna sobie zrobić już diamentowy kilof. A następny.
Ale nie!
Ale i następnie zrobić sobie portal do Netheru. Ale nie, po co? Dobra, olać ten crafting.
Wiesz, ja już robię tutaj portal do Netheru.
Nie, ja robię, czekaj, zróbmy razem, okej? W tym samym czasie.
Ja już zaraz zrobię.
Czekaj, zaraz, zaraz, zaraz.
No, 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 no. No, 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 no.
Zaraz! Czekaj, zobacz, zobacz.
No, no, no.
Biegnę!
Nie biegniesz.
Zobacz, biegnę.
Nie pozwalam ci biegnąć.
No to co, możesz sram do gara.
No.
Jaki cheat? Nie.
O, kabalondra, kosia stronra.
Czekaj, bo chcę coś zobaczyć. Ten kilof umie kopać w ogóle.
Wow. Ja zaraz zniszczę ten ostatni obsydian i będę miał już portal.
Nie.
Ej, wiesz co jest najgorsze? Że ja już mam portal, ale nie mam jak go palić.
Ha, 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 ha.
O, fuck, lawa.
Masz lawę? Szkoda. No co? No szkoda, bo lawa jest taka dla kubki. Czekajcie, żeby mi się to nie spaliło, to dam tutaj sobie drewienko.
Dobra. Idę do Netheru.
Zobaczcie, widzowie, kopiemy obsydian.
Szymek! Szymon! Szymek!
Jest.
Szymek!
Nie no! Nie bądź... Właśnie zostałeś największym chamem.
Siamo sono li contro
A ile potrzebuję 10 owca?
Tak.
Tak. Tak!
O, pigliny! Okej, nie, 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 nie.
Ja mam złoto, a ty nie masz złota.
<laughs> Właśnie ja mam, tylko nie przepalone.
Ha, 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 ha. A czekaj, bo ja zaraz będę mieć, tylko potrzebuję jeszcze 3 minuty. Ej, ty, bo ty już musisz iść. No serio! Zobacz sobie.
No wiem. Czekaj, ja muszę pójść zatradować z piglin.
W domu sobie będziemy grać na tym hardkorze?
No, piglin, bierz moje złoto! No what the fuck?
No bo nie masz złotego czegoś.
Ich dziecko mi zabrało, kurde, ten skamer, ich dziecko jest skamerem, kurde.
A może ty jesteś z kamerą?
Ty pytałem im złoto i dziecko wzięło.
I co?
Wypierdalaj!
No ile można wykopać?
Okej, zostaw mnie, ty mały, bo właśnie zaraz mam cię, kurde. Dobra, mam złoty hełm. No what the fuck, oni...
Mówię, wiesz co będzie najgorsze, jak ty właśnie go straciłeś.
Jeszcze nie. Jeszcze. Gin ty świnio jedna, mam cię, kurde, upiec? Dobra, pieczeć. No. <laughs> Piecz się, kurde, świnio jedna.
A ty masz przepalone jedzonko. Zobacz.
Gdzie?
Aha, bo ty masz włączone takie coś, że nie potrzebujesz jedzenia. Tak?
Nie wiem.
No chyba tak.
O, właśnie, piglin. Piglin! Trade się ze mną. Trade się ze mną, bo ci, kurde...
A ty możesz nie mieć hełmu.
Oskarżę cię, kurde, do...
A o co mnie oskarżysz?
Natrade się. No pana to dziecko, no patrz, na to dziecko, ona mi ukradło, kurde, złoto i nie chce oddać.
<laughs> Run.
Jaki skamer? Oskamowało mnie dziecko, typie. No jakie to małe dziecko, no co, no wywalaj mi stąd.
Dobra, widzowie, robimy portal. Robimy portal.
Wywalaj mi stąd dziecko, mam cię, kurde. Ja już upiekłem twoich starych. <laughs> Nie! Nie, nie!
Radek.
Stój w miejscu. Stój piglinie w miejscu.
Radek, mam pytanie.
O nie, o fuck, ja uderzyłem piglinów.
Co?
Nie mam już tego głupiego hełmu.
Radek, zobacz.
A muszę znaleźć piglin.
Zrobiłem portal. Tylko nie mam go czym podpalić.
<laughs> O no.
Nie mam flintu.
Potrzebuję nowego piglina.
Mam jedno żelazo, ale flinta już nie.
Wiem, ja też tak miałem.
Czekaj, bo ja chyba wiem, gdzie jest flint. O, akurat mi się tepnął.
Ludzie, jak potrzebuję piglinów, to ich nie ma.
A jak nie potrzebujesz, to są!
No ja nie miałam. Oczywiście teraz
Widzowie! To będzie hardcore. Jest! Zrobiliśmy to. Na tym nasza historia się kończy. Następnego jutra.
nie!